O, fajne zdjęcie. Gabi, co ty powiedziałaś? Tobie co? Podoba się mój bandżuś? Nie, powiedziałam tylko, że to fajne zdjęcie. Mhm. Gabi, możesz nie jeść banana? Nie lubię tego zapachu. Nie mój problem. Jeśli nie podoba ci się zapach, to zakryj sobie nos. Hmm, nie twój problem. Taka z ciebie psia psi. Oliwka, spójrz! Teraz, kiedy otwieram swoją szafkę, mój bandżuś zawsze się do mnie uśmiecha. Patrzcie, kto nadchodzi. No co, cmentarz? Nie mogłaś przewidzieć swojego upadku? No właśnie, gdzie jest twoja magiczna kula, wylotnio? Ktoś się chyba zaraz rozpłacze.
W ogóle nie poczułam bólu. Pożałujecie tego wszystkiego.
O, ale, się boimy.
ale boimy.
O, spójrzcie, cmentarz cały czas bawi się lalkami. <laughs> Ale straszna kukła, ble. Ble. Serio straszna, ble. Ble.
<laughs> Wystarczy. Same jesteście straszne i właśnie wkurzyłyście moją lalkę.
Ble.
Nie martw się, jeszcze się na nich zemszczę.
Hej, Cmenty.
Hej, dziewczyny.
O, Cmenty, bawisz się lalkami?
Nie, dostałem tę lalkę od mojej prababci. To była czarownica.
Wow, prawdziwa wiedźma?
Tak, została za to spalona na stosie.
O, musiała cierpieć.
Myślę, że nie. Kiedy ogień zgasł, jej szczątków nie było. Wielu wciąż wierzy, że jej duch lata w pobliżu tego miejsca.
A po co ci ta lalka?
To lalka voodoo. Używa się ją do klątw. Muszę iść.
Ciekawi mnie, co ona knuje. Chodźmy ją śledzić.